Uh, me, whoa. I just wanna lie, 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 lie. I just wanna lie.
Nie wiem, na co się pisze i czy to w ogóle restauracja cała ta wyjdzie, czy nie. Zobaczymy.
I just wanna lie. I just wanna lie. Wobble out the spot, no dance, not drunk, cause money in my pants. I just wanna lie.
Za ten hak pan przymocowywał, tak? I ciągnął.
I don't wanna dance. I just wanna lie. Got a salary up in my cargoes. Push one button, make the car go.
To jest naprawdę historyczny moment, powiem wam. I na zewnątrz już jest ciepło, ale musimy cofnąć się dokładnie o pół roku temu i zobaczyć, jak to auto wyglądało i jaką przemianę ono przeszło. Jest piętnastego grudnia, godzina jedenasta dwadzieścia siedem. Ja zabieram się za bębkę. Nie mam auta, ale mam skuterek taki. I na tym skuterze pojadę do blacharza pokazać mu zdjęcie uszkodzonego auta i aby powiedział, czy w ogóle możemy coś wypukać. A tak naprawdę to tylko pierwszy raz będę jechał tym skuterem. Myślę, że nie muszę wam opowiadać o bezpieczeństwie na drodze, ale czy zdajecie sobie sprawę z bezpieczeństwa w sieci? Ponieważ wraz z pandemią wszyscy zaczęliśmy o wiele więcej używać internetu, a wiosną liczba wykrytych zagrożeń wzrosła o sto trzydzieści procent. Tak więc jeżeli zastanawiacie się, w jaki sposób można zwiększyć zabezpieczenie w sieci, w tym pomoże dobry V P N. Jak na przykład serwis Surfshark, który i jest partnerem naszego odcinku. Jakby ktoś w ogóle nie wiedział, czym jest V P N, to za jego pomocą tworzycie zaszyfrowany tunel do zlokalizowanego w innym kraju serwera. I właśnie ten serwer w waszym imieniu wysyła dalej dane, dzięki czemu otrzymujecie nowe I P, a wasz dostawca internetu nie jest w stanie odśledzić wasze czynności. A więc w skrócie tworzy to dodatkową warstwę anonimowości, ale Surfshark również ma inne zastosowanie, które osobiście używam. Teraz mogę wam pokazać, że logując się na Netflix ze Stanów macie treści niedostępne w Polsce. Możecie obejrzeć takie filmy jak Zabić, jak to łatwo powiedzieć, z Brad Pittem, Gran Torino, Taxi Driver, Dexter, w sumie wiele jest takich filmów. Koniecznie wbijajcie w link w opisie, ponieważ Surfshark dla moich widzów daje osiemdziesiąt trzy procent rabatu i pierwsze trzy miesiące korzystania całkowicie za darmo. Także grzech jest nie skorzystać, wbijajcie w link, rejestrujcie się i korzystajcie.
Pokażę, bo tam nie ma tragedii, ja tak powiem panu, nie? Tam e, od spodu pytanie ten, e, może pan, nie? Tam puknąć to dwa, trzy razy.
Jak puknąć dwa, trzy razy?
<laughs> No, no ten, ale, ale jak pan ocenia?
Trzeba wyciągać całego.
Jest...
Jest do zrobienia, jest, ale to trzeba, mówię, pod hok i całego ciągnąć.
Wiecie co? Ja wiedziałem, że jeżeli ten blacharz nie weźmie tą bębkę, to inaczej tego nie załatwię, ponieważ jeżeli bym pojechał do jakiegoś wyposianego blacharskiego serwisu, oni by w ogóle w to się nie bawili. Oni po prostu powiedzieli, ej pan, kup sobie nowe auto i tyle. Ponieważ kiedyś miałem na tylnym błotniku wgniotkę w tym aucie, jeżeli ktoś pamięta, to przyjechałem do blacharskiego serwisu, on powiedział, nie panie, no to nie ma co się bawić, to w ogóle element do wymieniania. A pojechałem do blacharza, cyk, puk, kilka stówek i gotowe. Czyli po prostu wyciągnąć, gdzieś tu pan zahaczy, wyciąga, tak?
No muszę go no porządnie wyciągnąć. Trzeba wyciąć, wyklepać to wszystko i potem te blachy wspawać, nie?
O, no to świetnie.
Uh, me. Oh. I just wanna lie, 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 lie. I just wanna lie.
Nie wiem, na co się pisze i czy to w ogóle restauracja cała ta wyjdzie, czy nie. Zobaczymy.
I just wanna lie. I just wanna lie. Wobble out the spot, no dance, not drunk, cause money in my pants. I just wanna lie.
Za ten hak pan e, przymocowywał, tak? I ciągnął?
No i tu ciągnę, i tu ciągniesz, i tu ciągniesz, no wszędzie.
A, no, no, no.
Tu też musiałem przez grubą blachę ciągnąć.
The car go. Bet I've been the man since top speed. Best kept secret, but it's time I need a spot. I just wanna lie, lie, lie,
To jest zamówiona ta część, e, lampy zamówione i zderzak również, nie? Więc kurczę, kwestia po prostu czasu dostawy, nie?
I to gówno. Ten, ten zaczep cały.
E, zamek?
Tu jest zamek, zamek chyba jest w klapie, bo to jest używana klapa, nie?
Eee. No, no, no. Ja kupiłem z zamkiem, nie?
No zamknij, ale to kurwa jest pojebane.
Ale, ale ten jeszcze.
I don't need a pint, just a little sip. Been up in the mood and it's active.
Blacharz prostuje to wszystko, ale nie wiadomo, czy to będzie dobrze dopasowane. Jak my włożymy tam lampy, zderzaki, klapę, czy nie będzie jakichś dziwnych szpar. W sensie na pewno będą jakieś szpary nierówne, ale czy to, czy to nie będzie wyglądało już w ogóle całkiem źle.
Where do I move in this world? Could you please tell me what the hell I'm doing for it? Bring me to my knees. I'm so stupid. Would you tell me honestly if I wasn't meant to be what I see when I dream? Where do I move in
I ta właśnie konstrukcja mega mnie zmyliła, ponieważ kurier przywozi coś takiego, ja patrzę, zderzaki? No nie, zderzaki by w taki sposób nie przyjechały. Lampy? Lampy nie. Klapa? No jakoś bardzo dziwnie, nie? Okazuje się, że tak się przywozi klapy.
I want the real me figured out right here, right now.
Klapa oczywiście nie jest nowa, wcale nie jest nowa. Po pierwsze jest niebieskiego koloru, na kolor akurat nie zwracałem uwagi. No ale co, no tutaj trochę rdzy, Tutaj trochę rdzy i tam trochę rdzy. Ogólnie trochę rdzy. Ale tutaj to całkiem ładnie to wygląda, ale to jest nic w porównaniu z tym, czy będzie ona nam pasować.
What the hell I'm doing for bring me to my knees? I'm so stupid.
Oj.
Would you tell me honestly if I wasn't meant to be what I see?
I to są lampeczki! Nówki!
Please tell me what the hell I'm doing for bring me to my knees. I'm so stupid. Would you tell me honestly if I wasn't meant to be what I see when I I want something great instead of all dismay, but I can't find my way. I fall on my face, I flatline my faith. I want all escape. Let's throw it all away, just like the thoughts I
Ja wam nawet nie powiedziałem o tym, ale tak naprawdę teraz będę jechał do blacharza, który do mnie jeszcze tydzień temu dzwonił i powiedział, że po prostu nie jest w stanie tego zrobić. Sam jestem w szoku, ponieważ my z tym blacharzem i on do mnie przyjeżdżał i ja do niego przyjeżdżałem, pokazywałem zdjęcia. Przed tym jak do niego zaprowadzić auto, no po prostu chciałem, żeby jak najbardziej zrozumiał to auto i żeby mógł w stanie powiedzieć, czy tak, czy nie. I wstępnie powiedział, że tak, że oczywiście to zrobi. I ja zakupiłem, wiecie, wszystkie zderzaki, już włożyłem mnóstwo pieniędzy i teraz bagażnik wiozę, lampy. On po prostu zadzwonił, powiedział, że, że nie jest jakby w stanie tego zrobić. Moja ukochana. Kolejne materiały dowożę, bo pan jest jedyną szansą, żeby zrobić to auto. Ja, bo ja wiem, że, że ciężko, że ciężko zrobić to auto, ale tak jak mówię, pan jest ostatnim kołem ratunku.
Ty kończysz mnie.
<laughs> Ja już, ja już przywożę tu, już pan nie ma wyboru, już nie ma jak to cofnąć. Nie ma jak to cofnąć. A w czym jest problem? Że tam jest ten twardy metal, tak?
Dobrze, tam jest twarde, że to nie idzie wyciągnąć.
Nie idzie wyciągnąć. Ten przypadek, no nie ma co ukrywać, no widać, że jest ciężki.
Bo ja już robiłem niedawno, się już trochę robiłem.
Aha.
Mówię, w życiu nie wezmę B M. Słuchaj, tu ciągnę, tu ciągnę, wszystko się wyrywa, a to nie idzie.
Aha. A, a no, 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 no trudno.
Trochę poszło i to wszystko jest, to by trzeba wszystko ciągnąć, ale to nie mam żadnych, żeby to, rozumiesz.
Aha. No, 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 rozumiem, że jak pan po prostu panu się zrywa i metal...
No wyrywa się już metal, to stoi w miejscu, no.
No. No to, no to trudno, no to zostawmy to.
Trochę mogę tam jeszcze to podklepać, ale no z prawiczki nie zrobisz, no nie zrobię ci.
No. No, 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 rozumiem, rozumiem. No to, no to...
Tu też zobacz, tu to jest no, ciotka też śruba i zabezpieczenie przerwał.
<laughs>
Crispy, yeah, that boy crispy. Head to toe, I'm gleaming, yeah, I know they can't miss me. See a boy a mile away, my kicks is really hitting. Looking like that meme, then them boys really spitting. I just put an I S O logo on a damn sweater vest. I got little money, watching power give us our respect. Damn, I be so fresh.
Jak mogliście zauważyć, po wyciągnięciu tyłu metal był dość mocno poszarpany, wszędzie były dziury, był w ogóle kompletnie nierówny. No i było zadanie, żeby wiecie, żeby to wszystko zaspawać, wyrównać, także blacharz powoli, powoli to robił, chociaż cała naprawa trwała z dobry miesiąc. Aczkolwiek powoli auto zaczęło nabierać tych, tych kształtów, wleciały nowe lampy, bagażnik i było już lepiej.
Now you gotta see us on it. I don't even gotta flaunt it. I'ma put us all up on it. Big tracks, jumping out the duffel, duffel bag boys. Big man, got them big man, now they some sad boys. Circa ninety-one Pistons, we some bad boys. If you picking teams, we should never be your last choice. Cause we really run this.
Nawet sobie nie wyobrażacie, jak ja się cieszyłem, odbierając to auto. W sumie cała naprawa nie wyglądała źle. Najgorzej było w tym miejscu z tyłu, także jak na mnie nie ma jakichś tragicznych szczelin, wszystko jest dobrze dopasowane. No a wiadomo, że auto nie miało przeglądu, prócz tego końcówka wydechu, która odpadła mi w momencie wypadku, to również musiała być zaspawana, więc przyjechaliśmy na kolejny serwis.
So clean, had them looking mad hard, damn, I didn't mean to, yeah. Uh, feeling crispy, crispy, yeah. R P Nipsey, R P Pimp C.
Wszystko jest ideał, prócz tego, że tutaj brakuje wypełniaczy w tym zderzaku, nie? Bo on powinien być styropian tutaj, który powinien być do góry, to po pierwsze. Po drugie, tutaj jeszcze nałoży się szpachla i te szczeliny będą minimalne. Tak samo tutaj, jakieś szczeliny, to wszystko to jeszcze szpachlą po prostu się wyrówna. No i dochodzimy do tego oto pięknego momentu, kiedy auto jest po przeglądzie, można nim normalnie jeździć po ulicach, tylko zobaczcie, wygląda, jakby było jakieś opuszczone, jakby stało w Dubaju przez kilka dobrych miesięcy, jest pokryte kurzem, dlatego teraz jedziemy umyć, pokażę potem wam dokładnie, jak wygląda cała naprawa i co niedokładnie udało się zrobić, co udało się zrobić i co czeka nas dalej. Lecimy.
Okay, sorry as it sorry does. She just wanna cut up in the car, told her start it up. I don't wanna see it from your eyes unless it's Cartier. Ran into my old chick, she said you ain't playing fair, playing fair, playing fair. No, I ain't playing fair, playing fair, playing fair. No, I ain't playing fair. Asked her why she staying there, she said she don't know. I had to ask some more, but I really had to go and get my bop on. Yeah, I get my bop on. If she needs some good, good, tell her.
Oj, powiem wam, że myjąc to auto miałem stresik, ponieważ na tej białej folii brud cały czas zostawał i mimo, że myłem dwa razy, przy czym, że tak ostro wycierałem wszystko po prostu, żeby wytrzeć to, to mimo tego jeszcze jest takie, takie trochę, trochę jeszcze jest ona brudna i tego na aparacie pewnie teraz nie zobaczycie, ale na swoim Instagramie Dawid Frank pokażę wam, jak to wygląda po tej myjni, ale podjadę jeszcze do chłopaków z myjni, którzy bardzo dobrze wiedzą, jak to umyć i pewnie pomogą mi w tym wszystkim. Na Instagramie na pewno was o tym powiadomię, a teraz, kurczę, przez rok nie widziałem tak ładnego tego auta.
N Y to L A with it. N Y to L A with it. I like getting money, I got time to get it. Target on me, so my car's attended. Dancing with the devil, I don't bargain with it. Bible in the dash and the stick is with it.
Zobaczcie, nawet udało nam się zrobić bagażnik na pilot, to czego nawet nie miałem wcześniej. Chociaż największy problem wciąż jest tutaj. Zobaczcie, widzicie, tego nie udało się całkowicie wyprostować. Tu jest zgięte, tu jest pogięte. Tutaj w sumie w miarę równo to wygląda, ale najgorzej, najgorzej właśnie z tej strony. Chociaż i tak bardzo podziwiam blacharza, że w ogóle chciał podjąć się takiej roboty, ponieważ, uwierzcie mi, nie każdy, daleko nie każdy blacharz chciałby się podjąć takiej roboty z takim grubym metalem. Chociaż sposób na naprawę nie wybraliśmy najłatwiejszy. O wiele łatwiej byłoby kupić po prostu nową jednostkę, okleić i mieć sobie spokój, ale wiecie, sentyment tego pierwszego auta został i to jest ta cena zapłacona za to wszystko. I wiadomo, że auto było podziurawione, sami widzieliście. Blacha była krzywa. Ostatecznie nie wiem, jak to wszystko wyjdzie. Staram się na maksa i też przejmuję się trochę tym, aby was nie zawieść i aby zrobić no coś sensownego z tego wszystkiego, dlatego dziękuję wam, że jesteście, dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Pamiętajcie, że na moim Instagramie publikuję o wiele więcej dodatkowych treści. Jak jeździmy na przykład na motocrossy i tego nie nagrywam, jak jeździmy autami i tego nie nagrywam na odcinek, wrzucam to wszystko na Instagrama, także zapraszam, Instagram Dawid Frank. Pamiętajcie o Surfsharku i trzech dodatkowych darmowych miesiącach użytkowania V P N-a, także wbijajcie w link w opisie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.